Brunetki, blondynki, rude czy szatynki? Moja żona.
Blondynki.
Myślę, że kolor włosów nie ma tak naprawdę znaczenia.
Czy jesteś zadowolony ze swojej gry w GKS-ie? Jak najbardziej.
Myślę, że tak.
Nie bardzo.
Dla którego z Was przychodzi tyle dziewczyn na stadion? No, trudno powiedzieć. Myślę, że dla wszystkich z nas przychodzą te dziewczyny.
Dla twardego.
Zdecydowanie dla drużyny.
Kim najlepiej ci się gra na boisku? Czabaj.
Z każdym z drużyny.
No, na pewno tak, z większości z nas, z Darkiem Małeckim.
Czy masz jakieś zwyczaje, rytuały związane z przygotowaniem do meczu? Nie wiem, czy to rytuał, ale przed każdym meczem urywam kępkę trawy i z nią wchodzę na boisko.
Nie, nie mam żadnych.
Raczej nie.
Czym dla Ciebie jest dobry trening? No, kiedy po treningu czuję się zmęczony.
Tym, co robi Stefan.
Dobry trening jest wtedy, kiedy kładę się spać zmęczony. Kto z piłkarzy GKS najbardziej lubi zakładać dziury? Dużo jest takich osób, ale zdecydowanie postawię na Kazia.
Myślę, że to jest Daro.
No, w tutejszym GKS-ie nie ma takiego zawodnika, ale w poprzednim był Julek Dropik.
Jakie odczucia co do dopingu akcji kibicowskich, typu flagi? Super, super, naprawdę chłopaki dają z siebie wszystko.
No, jest to mega, mega przedsięwzięcie ze strony kibiców. Myślę, że trzeba im podziękować za całą oprawę, którą dla nas robią.
Zajebista sprawa, chłopacy robią miazgę.
Czy świętujecie jakoś szczególnie po zwycięskim meczu? Jeśli tak, to w jaki sposób? Nie ma jakiegoś szczególnego sposobu, więc każdy na swój sposób się cieszy.
Raczej nie świętujemy, raczej cieszymy się z każdej wygranej, którą zdobywamy.
Żartujemy, po prostu wracamy w dobrym humorze z meczu.
Której drużynie kibicujesz? Juventus Turyn.
Oczywiście Real Madryt.
FC Barcelona.
Największy dowcipnik w szatni to Pajda i Kojocik.
No myślę, że Karol Tomczak.
Oczywiście nasz Pajda, kochany przez wszystkich. No a następną to myślę, że Czabaj.
Piłkarz, na którym się wzorujesz? No to typowy stoper Carles Puyol.
Edgar Davids.
Może nie jest to piłkarz, na którym się wzoruję, ale zawsze kibicowałem Ronaldo, oczywiście temu z Brazylii.
Największe marzenie związane z GKS-em. Awans do okręgówki.
Co roku zaliczać awans.
Awans co najmniej do klasy okręgowej.
Mateusza Andrzejewskiego jako kierownika najbardziej cenię za to, kim jest.
Za brudną robotę, którą wykonuje dla naszego zespołu.
Za to, że jest.
Które Mistrzostwa Świata w piłce nożnej pamiętasz jako pierwsze i co najbardziej zapadło Ci w pamięci? No myślę, że Francja 9-8.
Myślę, że bramka Ronaldinho w ćwierćfinale.
Mistrzostwa Świata w 2002 roku jako kibic Brazylii i Ronaldo oczywiście zwycięstwo w finale. Także te mistrzostwa najbardziej zapadły mi w pamięci.